Czy jesteś w stanie wyobrazić sobie, jak twoi najbliżsi, ci, których tak bardzo kochasz, walczą o życie? Wiem, to niedorzeczne pytanie, ale wyobraź sobie, że dla niektórych to fakt. Lęk i strach w obliczu niezrozumiałych procedur medycznych, pogarszającego się stanu zdrowia, niekończących się ataków padaczkowych, braku możliwości normalnego nakarmienia. Dla niektórych są codziennością. Wojtuś, Patryk, Eliza to tylko niektórzy z naszych podopiecznych. Każdego dnia potrzebują profesjonalnej opieki medycznej i specjalistycznego sprzętu do walki o życie. Zachodniopomorskie Hospicjum dla Dzieci i Dorosłych od ponad piętnastu lat jest częścią rodzin toczących walkę o życie, toczących tę nierówną batalię. Pomóż nam ukoić ich ból. Podaruj naszym podopiecznym swój jeden procent.